Ferie to wspaniały okres, kiedy mamy mnóstwo czasu na podejmowanie przeróżnych form aktywności, które są niedostępne dla nas latem. Jednak bardzo ważne jest, aby te aktywności podejmować w sposób bezpieczny. Pierwszym elementem naszego bezpieczeństwa jest dobór odpowiedniego stroju, który znacząco będzie różnił się od tego, który mamy podczas letnich wakacji. Dobierając strój, musimy przede wszystkim zadbać o swój komfort. Aby to zrobić, zaczynamy od sprawdzenia pogody, jaka jest za oknem. Musimy określić temperaturę, wiatr, opady, a nawet nasłonecznienie. Najważniejszymi częściami ciała, które musimy chronić przed wychłodzeniem, jest klatka piersiowa, szyja, głowa, stopy, ręce, ale musimy również zwrócić dużą uwagę na oczy. Większość ludzi okulary słoneczne kojarzy tylko z latem, jednak zimą, kiedy jest bardzo duża ilość śniegu, duża ilość światła dostaje się do naszych oczu i warto je chronić. Bardzo ważne jest, aby strój dopasować do swojej aktywności. Musimy unikać zarówno wyziębienia, jak i przegrzania. Najlepszym sposobem jest ubieranie się na cebulkę, czyli ubieranie się warstwami, aby w razie gdyby było nam zbyt gorąco, można było się pozbyć zewnętrznej warstwy stroju. Albo zamiast na cebulkę możemy ubrać się na ogra, bo Shrek mówił, że ogry też mają warstwy. Poza komfortem termicznym na nasze bezpieczeństwo wpływa również to, jak bardzo jesteśmy widoczni. Dużo lepiej sprawdzają się jaskrawe, oczorzutne kolory niż kolory ciemne. Bardzo ważne są również odblaski. Zimą wcześnie robi się ciemno, w związku z czym trudno jest zauważyć nas, jeśli jesteśmy ubrani w ciemny strój. Jaskrawy strój jest dużo łatwiej zauważyć na przykład kierowcy samochodu, który jedzie po drodze, którą my możemy akurat przechodzić. A jeszcze bardziej na naszą widoczność wpływa używanie odblasków. Kiedy już wiemy, jak się ubrać, możemy przejść do zabawy. Aby wszelkie formy zabawy były dla nas bezpieczne, musimy wybrać na to odpowiednie miejsce. Odpadają miejsca w pobliżu ruchliwej drogi lub zbiorników wodnych. Kiedy chcemy z innymi porzucać się śnieżkami, bardzo ważne jest, aby używać tylko i wyłącznie białego śniegu.
Ten złoty śnieg nie jest złoty, tylko żółty. A żółty jest za sprawą, na przykład psów, głównie psów. Nie muszę wam chyba mówić, dlaczego staje się żółty. Kiedy robisz śnieżkę do rzucenia, nie mieszaj śniegu z lodem, ponieważ lód jest bardzo twardy i po trafieniu kogoś taką śnieżką możemy innej osobie wyrządzić krzywdę. A zabawa jest fajna wtedy, kiedy obydwie strony się bawią. Upewnij się, że inne osoby chcą się z tobą bawić i ustalcie wspólne zasady. Celuj poniżej głowy. To wpłynie nie tylko na bezpieczeństwo, ale również na twoją celność. Tułów jest większy niż głowa i łatwiej w niego trafić. Nigdy nie rzucaj w okna ani w samochody. Śnieżka może być bardzo twarda, rzucając w okno możesz je wybić, a rzucając w samochód możesz spowodować wypadek. Kiedy idziesz na sanki, narty albo snowboard lub nawet łyżwy, sprawdź stan techniczny swojego sprzętu. Zwróć uwagę na wszystkie niestabilne elementy, wystające kawałki śrub, gwoździ w sankach, drzazgi czy inne rzeczy, które mogą wpłynąć na Twoje bezpieczeństwo. Wybierz miejsce dostosowane do swoich możliwości. Nieważne, czy jeździsz na sankach, nartach czy snowboardzie, nigdy nie chodź po trasie, po której ludzie jeżdżą. Jeśli już musisz wejść na górę, to wchodź bokiem. Jeśli musisz się zatrzymać, staraj się zatrzymywać obok trasy i unikaj przewężeń. Gdyby zdarzyło się tak, że się przewrócisz, w miarę możliwości jak najszybciej przedostań się na bok trasy. Włączając się do ruchu, upewnij się, że robisz to bezpiecznie. Spójrz do góry, czy nie wchodzisz pod kogoś, kto właśnie zjeżdża, i spójrz na dół, aby zobaczyć, czy nie wjeżdżasz w kogoś. Zachowaj bezpieczny odstęp od innych osób i dostosuj swoją prędkość i styl jazdy do warunków, zarówno do tego, jakie są warunki pod względem śniegu oraz jak dużo jest osób. Nawet jeśli super sobie radzisz, pamiętaj, że inne osoby mogą sobie nie radzić tak świetnie i ty również odpowiadasz za ich bezpieczeństwo. Jeśli idziesz na łyżwy, bardzo ważne, ślizgaj się tylko w bezpiecznych miejscach specjalnie wyznaczonych do tego lodowiskach. Ślizganie się po zamarzniętym jeziorze lub innym zbiorniku wodnym może wiązać się z tym, że lód się pod tobą załamie i wpadniesz do wody, a to jest bardzo nieprzyjemne.
Kolejną bardzo popularną aktywnością zimą są wycieczki górskie. Wybierając się w trasę, dobierz trasę odpowiednią do swoich możliwości fizycznych, czyli swojej kondycji oraz poziomu zaawansowania. Osoby początkujące raczej powinny wybierać prostsze trasy, osoby bardziej zaawansowane mogą wybierać trudniejsze, a także, co bardzo ważne, do swojego sprzętu. Wejście na niektóre szczyty w niektórych okolicznościach może wymagać użycia specjalistycznego sprzętu, który nie tylko musimy mieć, ale również musimy wiedzieć, jak się nim posługiwać. Sprawdź pogodę, jaka panuje w górach. Pogoda w górach może się znacząco różnić od tej, którą mamy w mieście lub na wsi. Dla przykładu, kiedy pisałem tą lekcję, w mieście, w którym mieszkam, było 10 stopni i było słonecznie. Tymczasem na Śnieżce było strasznie zimno. Bardzo ważne, sprawdź, czy nie ma zagrożenia lawinowego. Rzecz, z którą się powszechnie możemy spotykać podczas ferii, a której raczej nie uświadczymy latem, jest lód. Chyba że latem pójdziemy na lody. Ale to jest inny lód. Bardzo ważne jest, aby nie chodzić po zamarzniętych zbiornikach wodnych. Tafla lodu miejscami może być gruba, ale miejscami może być bardzo cienka i lód może się pod nami załamać. Ciężko jest, patrząc z góry, ocenić grubość tafli, więc bezpiecznie jest na nią nie wchodzić. A jeśli widzisz, że pod kimś załamał się lód, to nie biegnij tej osobie na pomoc, ponieważ pod tobą ten lód również może się załamać. Po pierwsze, wezwij pomoc. Zadzwoń na 112, zacznij głośno krzyczeć, aby ktoś do was podszedł. Jeśli taka osoba jest blisko brzegu, możesz spróbować ją wyciągnąć, ale nie podchodząc do niej, tylko podając jej coś, co będzie przedłużeniem twojej ręki, gałąź, kurtkę lub inny przedmiot. Jeśli ta osoba go złapie, to możesz ją wyciągnąć. Gdy ci się uda wyciągnąć taką osobę, postaraj się jak najszybciej ogrzać, ponieważ wpadnięcie do zimnej wody, a nawet lodowatej, wiąże się z bardzo szybkim ryzykiem hipotermii, czyli wychłodzenia. Najlepszym sposobem na poruszanie się po lodzie jest czołganie się. Nie przechodź pod wiszącymi soplami lodu ani ich nie strącaj. Taki sopel lodu spadając stanowi śmiertelne niebezpieczeństwo.
Na nasze bezpieczeństwo wpływa również to, czy znamy przydatne numery telefonów. Na przykład numer alarmowy międzynarodowy 112. Jeśli idziemy w góry, warto znać na pamięć oraz mieć wpisany w telefon numer do Górskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego 985 lub 601 100 300, a także bardzo ważnym numerem telefonu dla każdego z nas są numery telefonu do naszych rodziców. Dziękuję bardzo za lekcję.